Ogłoszenie bankructwa przez państwo to jest ostateczność. Częściej w gospodarkach zdarzają się kryzysy fiskalne. Tak, ponieważ państwo musi co jakiś czas spłacać zaciągnięty dług i zamieniać go na nowy. Czyli przeważnie kraje emitują dług na okres 5-10 lat, bywa, że na okres dłuższy, no ale po 10 latach tą konkretną obligację państwo musi wykupić. Żadnego państwa nie stać na to, żeby nagle spłacić, nie wiem, połowę całego długu albo dużą część całego długu. Państwo zamienia zapadający dług w danym okresie na nowe zadłużenie. I bankructwo występuje wtedy, kiedy inwestorzy nie chcą kupić obligacji od państwa. I państwo nie jest w stanie spłacić tego zapadającego długu, nie całego długu, bo dług jest tak zrobiony, publiczny, że on zapada w różnych momentach, nie jest w jednym momencie. No i państwo nie może wykupić, nie może wyemitować nowego długu i nie może wobec tego spłacić zapadających obligacji. Nie jest w stanie w tak szybkim okresie ściągnąć dochody podatkowe, żeby, nie wiem, obsłużyć tak bardzo dużą kwotę zapadającego długu. Ale może to się skończyć na dwa sposoby. Bankructwo to jest ostateczność. Może to się skończyć tym, że inwestorzy pożyczą państwu na to, żeby wykupił ten dług, ale po bardzo wysokim oprocentowaniu, sięgającym nawet kilkudziesięciu procent. Tak było na przykład w przypadku Grecji. Tam chętni do pożyczania byli cały czas, mimo że Grecja miała problemy, ale po bardzo dużym koszcie. To akurat ten przykład pojawia się też w niektórych gospodarstwach domowych, tak? Jak mamy kredyt hipoteczny, który zapada, jest długookresowy, tam oprocentowanie jest niewielkie, ale nie mamy pieniędzy, żeby obsługiwać ten kredyt i idziemy po pożyczki, po chwilówki, tak? Które są oprocentowane bardzo wysoko. To nie jest jeszcze bankructwo, ale zamieniamy dług o niskim oprocentowaniu długiem o bardzo wysokim oprocentowaniu, o bardzo krótkiej zapadalności. I to jest, ale to nie jest jeszcze bankructwo, ale jeżeli sytuacja będzie już na tyle krytyczna, że inwestorzy przestaną ufać, no to w pewnym momencie już nikt nie chce nam pożyczyć i nie jesteśmy w stanie zapłacić, nie wiem, jednej piątej całego długu, bo corocznie na przykład w Polsce jest wymieniana, rolowany dług w skali 1/5. Teraz dług wynosi ponad bilion złotych, ma dojść do biliona 500. No to w tej chwili Polska rocznie musi wyemitować co roku tylko na zamianę starego długu na nowy 200 miliardów, 250 miliardów złotych. I nie stać nas na to, żeby nagle znaleźć takie dochody podatkowe na 250 miliardów złotych. Jedynym rozwiązaniem jest zaciągnięcie nowego długu. I jeżeli wierzyciele odmówiliby nam pożyczenie tej kwoty, no to nie jesteśmy w stanie obsłużyć obligacji, mówimy niewypłacalność, bankructwo. Znaczy bankructwo oznacza, Polska przeżyła bankructwo w okresie zadłużenia gierkowskiego w PRL-u i Polska nie była w stanie spłacić tego zadłużenia i ogłosiła niewypłacalność i były różne reperkusje z tym związane. Przez lata nasza wiarygodność była bardzo niska. Przez lata musieliśmy pożyczać. Oczywiście był klub paryski, klub różne na forach międzynarodowych wierzyciele negocjowali, w jakim zakresie spłacić ten dług. Częściowo nam umorzono ten dług, ale to pozostawia rysę na wiarygodności państwa, na wypłacalności państwa na bardzo, bardzo długi okres.